No przecież, że naprawiony. No i git. Teraz jest świetny i jest świetnie. Działa czy nie działa? Co robimy? Powiedzcie mi, co robimy? Makej żyje w ogóle? Dobra, to zapraszaj go tu. Jakie ma terenowe opony? No dobra, no to chodźcie się bić. A, ja to muszę zrobić. Makej jest. Makej obecny. Do boju, nie macie szans. Gdzie jest Makej? Dobra. Co on robi? Ja pierdzielę. Dupcią. Diabeł! O mój Boże! Ten, lagi mam. Mega mam lagi. Kopnij to, dobrze. I teraz górą jakoś. Zajebiście. Dobra, patrzcie na to. Ha, nie mieli szans. To był chyba jakiś wałek od początku planowany. Makej nie gra jak wcześniej. No, mija piły. Do mnie! Ha, pokiwani. Co tu robi Makej? <laughs> No nie. O, jesteśmy robieni na dziurę, nie? Od nowa. Restart mecz jakiś. <laughs> Jak zaraz? Teraz już trzeba resetować, bo Makej tutaj przerwę chciał chwilową. Narada. Da się jakoś spauzować mecz? Ale wysoka! Ja tyle wzrostu nie mam. Pauza! Zatrzymajcie to, zatrzymajcie tę karuzelę. Czas! O mój Boże! Tak, luta! <laughs> Hahaha, łatwo. O nie, mydło nie w tą. Koniec. A. Niepotrzebnie, niepotrzebnie puścił kierę. Dobra, koniec. No, bez kitu, Makej dobrze mówi. Restart robimy, bo ta mapa jest zdecydowanie za jasna. Dobra, to co, gramy 3 na 3? Czy jak to teraz wygląda? O mój Boże, ile ludzi! Nie zmieszczę was wszystkich. Ale obroniłem. Zaraz zrobimy naradę. Ja pierdzielę. Mało wam? <laughs> Myślę, że wiem, co to znaczy. <laughs> Nie powiem. <laughs> No Jezu, dajcie nam strzelić coś, macie już 7. Do domu idź. Dobrze, bij go.
Koniec, nie ma strzelania już. Ha! Dobra. Ilu mamy ludzi? Zgłosić się, kto jest ten, kto jest tutaj dostępny. O, ale dwóch szybkich. Można zagrać 4 na 3? Patrz, nawet sam przyszedł. Kto jeszcze Jak wy to robicie? Dobra, czekajcie, muszę dodać Patryka. Patryk, chłopaki tak się dodają, a ty sam nie umiesz? Chłopaki sami przyszli. A na ciebie trzeba zapraszać. Specjalne zaproszenie trzeba wysyłać, jak to tak? Dobra, dwóch na flankę i ja też. O, właśnie. Aaaa! Myślałem, że wleci, tak, ta piła. No dawaj, znam najmocniejsze techniki defowania, nie miał szans ze mną. Panie Tomku, my tak nie możemy grać. Pomiesza pan składy. No już! <laughs> Proszę wyjść, ja nie gram tak. Ja chcę zmiany składów, bo nam nie idzie. Nie mamy zgrania. Nice! A nie ogary w tym niebieskim. O nie, jak to się stało? Przecież to powinien być remis. Prosta gierka, nie? Jak to się mówi.